Dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, bardzo miło jest mi powitać Was z Londynu. Ten filmik prawdopodobnie nie będzie długi, bo taki dokładny film o Londynie pojawił się na moim kanale dużo wcześniej, ale wróciłam tutaj teraz, kiedy panuje prawdziwie zimowa i świąteczna aura, żeby pokazać Wam miasto z takiej perspektywy. Zapraszam.
Welcome aboard the Southern Service to London Victoria.
Tutaj nieopodal London Victoria Station jest na narożniku taka fancy kawiarnia. Pieką tam jakieś kolorowe ciasteczka. Podobno bardzo fajne miejsce, ale zobaczcie tą kolejkę. Tutaj ci wszyscy ludzie, którzy stoją, czekają na stolik, żeby móc usiąść i wypić kawę. Także bardzo ładnie to wygląda. Tutaj mamy mapkę, jesteśmy w tym miejscu i pójdziemy sobie w górę aż na pociąg, którym pojedziemy do samego centrum Londynu. Mam na myśli tutaj teraz London Eye, Big Ben i tak dalej, ale zobaczcie ten klimat. Te budynki. Za pomocą tej karty przejazdy są o wiele, wiele tańsze, połowę tańsze można powiedzieć. Tutaj już podjechał pociąg, nie ma nikogo w środku, także przejdziemy się. Tak to właśnie wygląda standardowy taki pociąg w Londynie. Wysiadłam już z pociągu i zobaczcie, spaceruję tutaj powolutku. Pojawia się już słynny Tower Bridge. Jest przepiękny, naprawdę. Uwielbiam spacerować tymi ścieżkami i podziwiać te widoki.
Mamy początek grudnia, a Londyn jest już świąteczny. Są pierwsze renifery, pierwsze lampki. Tutaj jak zwykle sporo ludzi. Takie typowo turystyczne miejsce z fajnym widoczkiem na most. Żeby zobaczyć, jak tutaj jest pięknie, to wystarczy spojrzeć za mną, ale żeby poczuć ten klimat, to koniecznie musicie tutaj przyjechać. Zmarzłam już trochę na tym spacerze. Wygląda na to, że tutaj serwują grzane wino. Idziemy to sprawdzić. Trochę mi cieplej, także mogę ruszać na dalsze zwiedzanie. Most już pięknie oświetlony. Idę teraz tam przespacerować do końca i na drugą stronę Tamizy tutaj mostem i tam będziemy spacerować w kierunku Big Bena. Właśnie tak sobie tutaj dyskutujemy z koleżanką, że to jest widok, który nigdy się nie nudzi, nigdy nie przestaje cieszyć i kurczę, rzeczywiście tak jest. Tutaj właśnie znajduje się magiczne wejście na most. Spójrzcie tylko, jaki on jest ogromny, naprawdę. Coś wspaniałego. Londyn, słuchajcie, to jest zdecydowanie jedno z najbardziej magicznych miejsc w Europie. Szczególnie właśnie jak zapada zmrok. I tak to wszystko wygląda. No i jest Big Ben, bo przecież wizyta w Londynie bez spaceru wokół Big Bena się nie liczy. A po drugiej stronie już widok na London Eye. Dzisiaj się pięknie świeci na różowo. Super się te kolory odbijają w wodzie. Przed chwilą byliśmy tam daleko. Dzisiaj mamy niedzielę wieczór, ale miasto nie śpi. Miasto jest wiecznie żywe.
Londyn już jest mega świąteczny, jest tutaj dużo miejsc, w których pojawiły się takie ozdoby świąteczne, jakieś lampki i tak dalej, także poszukałam chyba 5 czy 6 takich miejsc i teraz idziemy je zobaczyć, także zapraszam na świąteczne klimaty. Londyn w czasie świąt w grudniu jest jeszcze bardziej magiczny niż o każdej innej porze roku. Teraz jeszcze pada śnieg, już w ogóle jest mega klimat. Ja już jestem mega zmarznięta, także kończę spacer i jadę na jakąś kolację. Dzisiaj było, słuchajcie, tyle atrakcji, że nawet nie zdążyłam zjeść obiadu. Także no tradycyjnie, jak przy każdej wizycie w Londynie, trzeba zaliczyć Nandosa. Tym razem na taką obiadokolację. No i kolacja wjechała, jak zawsze mam tutaj tortillę z kurczakiem, coleslaw i pikantny ryż. Tutaj mamy sosy różne do wyboru, można sobie wziąć. Jest średnio pikantny, bardzo ostry, jakieś tutaj z jakimiś ziołami. Ja już jestem pod hotelem. Idę teraz wziąć gorący prysznic, bo mega dzisiaj zmarzłam. Dzięki za dziś. To był piękny dzień w tym świątecznym Londynie. I widzimy się jutro rano. Do zobaczenia. Cześć. Dzień dobry. Kolejny poranek w Londynie. Zaczynam go oczywiście kawą, później jakieś świąteczne zakupy być może i ruszam na lotnisko, bo dzisiaj wieczorem już wylot.
I niestety czas wracać. Moi drodzy, ja już lecę na autobus i prosto na lotnisko. Dzięki, że byliście, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!